Cześć, ja jestem Lucek, zapraszam was na kolejny odcinek ze SnowRunner. Właśnie kończę grubą dostawę, bo dwa razy metalowe belki, ale naprawdę ciężko jest się tutaj przedostać jakąkolwiek ciężarówką. Śmiem twierdzić, że jest to najtrudniejszy obszar na całej Kolumbii Brytyjskiej. Tutaj, przy tej fabryce. Strasznie tutaj jest, naprawdę. Ale tak, dostarczyliśmy metalowe belki i zobaczcie, że konstrukcja tutaj już powstaje całkiem solidna. No bardzo ładnie to wygląda ta cała animacja. Pierwszy krok do normalności, dziękuję za współpracę. Proszę bardzo, wyłączmy sobie silnik, pokażę wam ten obszar, no jest straszny. Tutaj wszystko, tutaj w miarę się jeździ ok, nie? Te tutaj, o, zawijasy, to wszystko fajnie. Tu jest ciężki teren, te drogi, ale to, co się dzieje tutaj, jest ciężka sprawa. Sam transport materiałów odbywa się tą drogą i jak się przejeżdża już gdzieś tutaj w tą stronę, to jest strasznie. I tak samo ta droga, tu, też jest mega, mega kiepsko. Jak chcesz wziąć jakąś super długą naczepę, no to niestety <sighs> szkoda gadać, szkoda gadać. Trzeba na pewno brać ciężarówkę z dużym prześwitem, bo taka tajga bez żadnych ulepszeń sobie tu po prostu nie radzi. Dostarczałem tutaj tymi małymi naczepami towary i już właściwie mamy sporą część tych dostaw zrobioną. Mamy do dostarczenia platformę wiertniczą do pierwszej platformy. Zdaje się, że dwie już dostarczyłem i została nam jeszcze jedna do dostarczenia. No i zrobimy tutaj te ropociągi, <laughs> że tak powiem. I teraz nie wiem, czy wracać tajgą. Tutaj mam na szczęście dużo paliwa, bo jest cysterna podstawiona. Właśnie jeśli chodzi o Kolumbię Brytyjską, to na paliwo naprawdę nie ma co narzekać. Wszędzie gdzieś są cysterny porozstawiane albo przynajmniej stacje paliwowe, więc to jest duży plus. Tankujemy sobie. O, no to super, można oddychać. I widzicie, że tutaj popodstawiałem sobie kilka różnych ciężaróweczek, które są... O Jezu, co tam się stało? Które są gotowe do akcji w każdym momencie. No i mam tu nawet dwie naczepy. Nawet tutaj Navistarem przyjechałem, który poradził sobie lepiej nie dlatego, że jest dużo lepszą ciężarówką, choć jest zajebisty, ale dlatego, że znalazłem lepszą ścieżkę, zanim wyruszyłem w drogę tajgą. I ta lepsza ścieżka jest zaskakująca, bo trzeba przejechać, tak jak chcemy dojechać do tej tutaj fabryki, no to wyjeżdża się o tutaj Tutaj się przejeżdża, cyk, to jest najgorsze miejsce w tym przejeździe. Tu, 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 przez ten lasek i tutaj się jedzie, o. I tu się wjeżdża na most przez rzekę. Tu jest, na tej rzece jest twardy grunt z takich kamieni, łatwo, taki jakby bruk można powiedzieć nawet. I właściwie wjeżdżasz na tą drogę i już jesteś u celu, a tajgą jechałem sobie tu i <laughs> przejechałem tutaj. To jest straszny teren. Tu też mam kilka ciężarówek, między innymi Koloba, bez którego pomocy nie udałoby się w ogóle tajgi wyciągnąć z tamtego błota. No i mam taki solidny dylemat, czy brać te duże ciężarówki takie jak Kolob i nie bać się błota, jechać sobie, wiesz, praktycznie całkowicie normalnie, ale powoli, czy brać te mniejsze ciężarówki szybsze i próbować znaleźć trochę twardego gruntu gdzieś tam w lasach, manewrować między drzewami i w ten sposób próbować dostarczyć. No, Kolob jest tutaj taką ciężarówką, że tak powiem, holowniczą, jak się te mniejsze ciężarówki gdzieś tam zakopią. No i jak do tej pory dobrze się spisał tutaj Navistar, którym za chwilę sobie przetransportujemy platformę wiertniczą. I to ciekawe, ale to jest taki spory ładunek ta platforma w ogóle to jest chyba wiertło się nazywa, nie? Platforma wiertnicza, myślnik wiertło, o. I taki spory, ważny ładunek, a jest to zadanie poza kontraktem. Tyle tych naczep tutaj poprzyprowadzałem, że trzeba będzie chociaż jedną sprowadzić z powrotem tam, bo już tutaj niewiele zostało do roboty. Teraz akurat aktywowałem sobie kontrakt, czyli renowacja pompy, dostarcz do przepompowni małe rury, serwisowe części zamienne i metalowe belki. Na szczęście metalowe belki jedne muszę dostarczyć jeszcze tylko, natomiast małe rury tyle samo miejsca zajmują co metalowe belki, więc będę musiał zrobić albo dwa takie transporty, albo zdecyduję się na super ciężką naczepę. Teraz, o, co to tutaj mi się pokazało? A, tutaj mamy serwisowe części zamienne, co prawda jedna sztuka tylko. Kiedyś sobie to przywiozłem i w sumie zapomniałem o tym, ale kurde, to jest kolejna naczepa, żeby ją wziąć tam do garażu, wiesz. To jest jednak trochę kasy, to jest tak jakbyś jedno zadanie sobie wykonał. Ale teraz wam pokażę tą fajną ścieżkę, którą sobie tutaj znalazłem, gdzie taki nawet Navistar, chociaż Navistar jest świetną ciężarówką, ale on ma te opony nieuniwersalne, ale terenowe. I one nie są błotne. I jak przejechałem sobie w tą stronę, to naprawdę pojazd poradził sobie świetnie, jak na swoje opony. Nie? Jest też masa takich naczep pojedynczych, które muszę stąd pozabierać. One nie mogą tutaj tak zostać. To są, to wiesz, to są pieniądze, nie? O, i zjeżdża się tu. W drugą stronę też tutaj można bez problemu wjechać.
I to jest naprawdę niezła droga na skróty. Jest tylko jeden minus. Trzeba uważać na drzewa i na uszkodzenia. Zaraz wam pokażę coś ciekawego w sumie, bo tak sobie tutaj normalnie jedziesz i jest fajnie, nie? Tutaj przez te błotka jest takie bardziej wybaczające błoto, że tak powiem, bardziej wybaczające bagno. Możesz sobie przejechać bez problemu. Problem jest taki, że nie możesz się zatrzymać, bo jak się zatrzymasz, samochód ci się w tym błocie utopi i masz katastrofę, nie? Więc trzeba te drzewa tutaj ładnie ominąć sprawnie, pewnie jechać przede wszystkim i mieć jakiś tutaj plan w głowie. Dlatego nawet widzicie teraz, że mam cały czas kamerę zewnętrzną, manewruję sobie tą myszką, żeby widzieć, gdzie jechać, tak? Natomiast da się. Tutaj już będzie dosyć twardo i możemy chyba już nawet podjeżdżać, tylko jeszcze kawałek dalej. O, takie rzeczy się zdarzają jak tutaj. I wiesz, jak teraz jadę na pusto, to jest spoko. Gorzej jak mamy ładunek, nie? No to wtedy może być kłopot, żeby z takim ładunkiem ruszyć z powrotem, ale i tak wydaje mi się to lepsza droga, niż jakbyśmy mieli jechać tymi błotami, tymi bagnami tam, albo jechać tą drogą taką rozklapcianą, <laughs> że tak powiem, przez inne samochody ciężarowe. Jest, zmieściłem się. Kurde, to akurat drzewo jest twarde. Aha. I tam ta droga jest chyba jeszcze gorsza, bo tak, jest nierówna, wystają korzenie, wystają jakieś kłody, różne takie rzeczy, a tu masz właściwie taką pustą polankę, że jak ominiesz tylko drzewa, to jesteś na prostej drodze, nie? Ładnie, ładnie tutaj jest, jak to się mówi, nie grząsko, odwrotność słowa grząsko, jak to się nazywa, jak to się mówi. O, czekaj, może tu na drogę by się dało nawet wyjechać, żeby się nie kopać. Tak, bo tutaj jak się wjedzie w wodę, to się trzeba bardzo długo kopać w tej błocie. Wyciągarki, nie wyciągarki, ale teraz tak patrzę, że może uda się przejechać od razu na tą drogę. I tu, gdzie jest droga, tam jest trochę płycizna przez rzekę. O, patrz, i te drzewka tutaj. Okej. Wygląda obiecująco. I tutaj mamy kłody na dnie, nie? Więc można sobie tu spokojnie myknąć. O kurczę, i patrzcie, jak szybko tu dojechałem. Nie wiem, czy czujecie tą skalę, czy byliście już na tej mapie, ale tu jest naprawdę bardzo ciężko dostarczyć te ładunki tam na tamto miejsce, więc ten przejazd, który ja tutaj zrobiłem, normalnie robiłem jakieś 15, pół godziny z wyciągarkami, tam jeszcze Kolob pomagał, gdy jechałem tajgą, tak, przez bagna, nie? A tutaj ten sobie pojechał, co prawda bez ładunku, ale z ładunkiem byłoby bardzo podobnie, bo to jest mega mocna ciężarówka. Co już pewnie się przekonaliście na ostatnich odcinkach, jak robiliśmy wyścigi tą ciężarówką. I w sumie <laughs> zrobiliśmy czas na złoto, nie? Tam gdzie są te wyciągi, gdzie są te takie góry, nie? Okej. Dobra, i sprzedajemy to. Jedziemy po następne naczepy. Tą samą drogą przejechałem przed chwilą tajgą i było dużo łatwiej. Mimo że co chwilę się zatrzymywała, brakowało jej mocy, to i tak <laughs> przejechałem, no nie wiem, w 3 minuty tą drogę. To jest niesamowite, bo to jest 3 minuty kontra 15 albo 30 minut bawienia się z wyciągarkami. No w przypadku Tajgi, wiesz, ja nie mam do niej jeszcze ulepszeń. Ja wiem, że to jest świetna ciężarówka, ale na razie nie mam do niej tego, co bym chciał. No i jest jak jest. Ale jak już tylko ją sobie ulepszę, <laughs> będzie to na pewno mój numer 1. I sprzedajemy naczepkę kolejną. O, w końcu trochę posprzątane, bardzo ładnie. Tu mamy jeszcze takie szybkie zadanko dla Derry Special. Dałem mu to nowe takie nadwozie, nowo dodane do SnowRunnera, które, i w tym mamy tutaj części naprawcze, trochę paliwa i no oczywiście pakę, no i tego ciekawego HDS-a. Ciekawe jest to, że Derry, jest to dla niego bardzo ciężkie, wiesz? A wcale nie mamy aż tak dużo tego paliwa. To znaczy w tej kabinie tutaj w środku mamy chyba tyle paliwa, ile on ma na dachu teraz w tych kanistrach, wiesz? Tak bardzo mało, gdzieś 250 litrów? Malutko ma tego paliwa. No wiesz, dobre i to, ale raczej byśmy się spodziewali, że będzie tam no, więcej się mieścić, prawda? Tak czyli, o kurde, tutaj chyba muszę odczepić ten ładunek, bo on jest zaczepiony, więc potrzebuję siodła. A co za tym idzie, muszę wziąć Worona i teraz tak myślę, kurde, nie ma sensu tym derym przerzucać tego ładunku, bo tam mamy serwisowe części zamienne do zrzucenia. To nie, to damy Deremu spokój. Po prostu go tam przestawiłem i opowiedziałem wam, co można <laughs> nim zrobić i tyle, ale nie będziemy go tam brać, no bo przecież i tak musimy tam pojechać, a Woron sobie z tym szybciej poradzi z naczepą, nawet mimo że mamy tylko jeden taki malutki ładuneczek, bo jest... Wiecie co, on jest lżejszy, ja mam wrażenie, że on jest trochę nawet mocniejszy. Nie wiem. Dobra, podłączamy to. O Jezu, co tak daleko zajechałeś, chłopie. I cyk, i let's go. Także już powoli zaczynam sobie tutaj sprzątanie. Przy okazji zupełnie, bo kontraktów mamy tak naprawdę dwa jeszcze. Dwa albo trzy do zrobienia. To musimy zrobić i jeszcze dwa następne. Więc tutaj dostarczę sobie te serwisowe części, zostaną nam jedne do dostarczenia. No i jeszcze to wiertło, także teraz jak będę wracał tutaj z ładunkiem, to najpierw przewieziemy to wiertło. No i sam jestem ciekawy, jak będzie wyglądała odbudowa tych pomp ropnych. To się tak mówi?
To chyba pompa jest, nie? I tutaj musimy te ładuneczki zrzucić. Tam jeszcze chyba dalej będzie coś do odrestaurowania. I tak mi się wydaje, że lepiej jechać tą drogą, którą wam pokazałem, niż tam niby krótszą jechać przez te bagna, bo ona jest krótsza tylko jeśli chodzi o jazdę na wprost, nie? Jakby tu był sklep do naczep gdzieś. Ale mi by to ułatwiło robotę. Bym sobie jechał w jedną stronę i bym tu od razu sprzedawał. No ale niestety muszę za każdym razem je tam przywozić. Ponieważ na jednym i drugim końcu naszych transportów mamy dostęp do paliwa, to możemy sobie wziąć mocno paliwożerną i z małymi zbiornikami przepotężną Ankę w wersji cywilnej na tą robótkę. Mam do niej wszystkie ulepszenia i jest to naprawdę mocny pojazd. Więc bez problemu powinniśmy sobie poradzić z wiertłem, które mamy do transportu i ono zajmuje dokładnie tyle, ile mamy na tej naczepie miejsca. Ja już sobie dwa wiertła poza odcinkami dostarczyłem, no bo nie chciałem wam pokazywać w kółko tych samych transportów, a już chciałem sobie opracować ładną drogę, co by na odcineczku poszło pięknie. I tak, wyposażenie wiertnicze też będziemy musieli przetransportować, no ale musimy niestety platformę wiertniczą, która jak widzicie zajmuje aż 5 slotów, więc jest to doskonałe dla tej naczepki. Wkurza mnie w tej naczepie tutaj te odstające rzeczy z boku, nie? Twórcy zrobili to specjalnie, żebyśmy czasami chcieli brać też tą naczepę super szeroką. Ona ma dokładnie tyle samo slotów co ta naczepa, więc może robić dokładnie tyle samo ładunków naraz co ta naczepa, ale jej plusem jest to, że nie ma tych takich wystających rzeczy tutaj od dołu, więc jej prześwit taki efektywny jest tak naprawdę większy. No dawaj, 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 dawaj.
O kurde, coś się zakleszczyło na amen. Wyciągarka, wyciągarka. Ej, no kurde. Nie tak w ogóle ani w jedną, ani w drugą. <laughs> W takich momentach najgorsze może być tylko to, jak się ci naczepa wtapia w coś. I nie wiesz w co. Czekaj. Hop. Wtedy lepiej ją na chwilę odczepić i spróbować jeszcze raz. Jak się, wiesz, wtapia w jakąś teksturę i ona już jest tam przyspawana jakby. <laughs> To jest najgorsze w SnowRunner. A teraz zobacz, ani w jedną, ani w drugą, no. Ciągarka. Okej. Coś tam się ruszyło. O, puszczaj, puszczaj, puszczaj. Puszczaj, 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 puszczaj. U. U. O, o. Już się tam mocno napięło. Okej. Ciężki jest tutaj wjazd, no i rozryłem sobie drogę. Ale jest na to sposób, <laughs> wiecie co trzeba zrobić, żeby zniknęła ta rozryta droga. O kurde, źle wjechałem. Trzeba wyjść do menu głównego gry i wejść z powrotem. I wtedy wszystkie te rozryte drogi nam znikają. Po prostu mapa wraca do <laughs> ustawień domyślnych. Naprawdę. To działa. I w momencie, kiedy już dużo sobie transportów porobicie na takich terenach jak tutaj, gdzie generalnie jest okej, nie? Ale możecie wkopać ciężarówkę po same błotniki, no to wtedy lepiej sobie faktycznie zrestartować, bo zwyczajnie zyskujecie dużo, dużo więcej czasu. I tu jest rzecz, którą chciałem wam pokazać wcześniej, ale się nie udało. Tu jak się zjeżdża z tej góry z dużą prędkością, z jakichś powodów niektóre ciężarówki łapią astronomiczne uszkodzenia, zwłaszcza na zawieszeniu i kołach. Nie łapią, nie robią, nie mają kapcia, nie? Ale takie astronomiczne, nieuzasadnione uszkodzenia, jak się tam z góry szybko zjeżdża, na wysokich biegach. Ta ciężarówka akurat, ona nie jest super szybka, ale jest dobra na offroady, natomiast są takie szybsze ciężarówki, które tam za każdym razem łapią te uszkodzenia. Ja dziękuję. Dobrze, że odkryłem teraz ten przejazd tutaj, bo jest dużo prościej. No jedyna taka trudność polega na tym, że łapiemy łatwo uszkodzenia, jak nieostrożnie wjedziemy. Na przykład tutaj, cyk. Już tutaj raz chyba kapcia złapałem. O, i możemy tak zakleszyć jeszcze sobie naczepkę, nie? No ta Anka, kurczę, jest jednak niska trochę, co? I dziwne są w ogóle te koła, bo one są super szerokie. Wiadomo, na asfalcie będą się ślizgać, to jest okej, ale one też ślizgają się czasami w takich dziwnych momentach jak teraz, nie? Gdzie nie powinny mieć aż takiego chyba uślizgu. No, cholera wie. Dobra, puściło, puściło.
Okej, i puściło. I jedziemy. No i teraz sobie wjeżdżamy znowu na tą rzeczkę i właściwie tą rzeczką jedziemy sobie prosto do mostku, a przy mostku jest taki piękny wjazd, z którego oczywiście skorzystamy. I zobaczcie, tutaj pod ciężarówką jest taki, no są duże te kamienie, ale ja bym to nazwał raczej taki snowrunnerowy bruk, tak? Zdecydowanie nie możemy o tym powiedzieć, że to jest jakiś super trudny teren. Raczej bym go zaliczył do tych łatwiejszych, aczkolwiek zdaje się, że te koła szerokie niespecjalnie radzą sobie na kamieniach. Wydaje mi się, że wąskie, jednak jak przeskakują między tymi kamieniami i jak ciężarówka jest wyższa, to w tym wypadku daje to lepszy rezultat. Strasznie mi się podobają te takie rozważania czysto fizyczne, nie? Musimy się zastanawiać nad takimi samymi aspektami w tej grze, jak w prawdziwym życiu, czyli prześwit, czyli kąt natarcia i tak dalej, że to ma tutaj wszystko, wiesz, mega, mega znaczenie, bo jest tu dużo fizyki, elementów fizyki z realnego świata, nie? No dobra, i tu wyciągareczka. Oj, oj, oj. Trudne są te wiertła, bo one dużo miejsca zajmują. Nie, tak to byśmy mogli już sobie do następnego kontraktu jeszcze coś wziąć, a próbowałem, powiem wam, zabrać tam nadgabaryt, ale nie pykło. Był problem. Dobra, dawaj mała. O, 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 o. Jak to tu wygląda? No wygląda dobrze. No, nie spodziewałem się, że aż tak się zakopie. Zobaczcie, ile paliwa straciliśmy tutaj. Ciężarówka mega, mega dużo pali. Dobra. No way, no way. Ej, jak to jest możliwe? To jest, to, co się tutaj stało, jest prawie niemożliwe. A, tu jakiś korzeń był zasrany. Dobrze, że mam Derry Special z HDS-em, który to naprawi. I tak właśnie wyglądały moje transporty między ostatnim odcinkiem a tym. Czyli jechałem jakąś ciężarówką, z podziemi nagle wynurzał się korzeń, podrzucało mi naczepę, <laughs> wywalał się ładunek Albo gdzieś ciężarówka się tak zakopała, że nie dałem rady wyjechać i musiał interweniować Kolob, dlatego on tutaj po to jest. I będziemy teraz podnosić pojazd, który miał być tym ratowniczym. Niestety Anka jest za lekka, żeby to zrobić. Derry Special jest dosyć ciężki. No i obawiam się, że możemy mieć problem, aby załadować to wiertło z powrotem, dlatego że jest ciężkie. Ale myślę, że ja tutaj zlamiłem też tym, że podniosłem zawieszenie w Derry Special i do załadunku powinienem to zawieszenie obniżyć. Niestety tego nie zrobiłem, więc jest jak jest. Spróbujmy go teraz jakoś wyciągnąć. Strasznie ciężki ten Derry Special jest, powiem szczerze. Nawet taki Kolob ma, zobaczcie, problem, żeby go w ogóle szarpnąć. Ale problemy ma nie dlatego, że ten pojazd jest jakiś taki właśnie super wyjątkowy. On ma problem dlatego, że tutaj są korzenie, a te korzenie są niestety z jakiegoś super twardego metalu albo czegoś takiego. Po prostu one blokują dosłownie wszystko i oto zahaczyła się ta mała naczepa. Nie wiem, czy uda mi się Derego wyciągnąć. Nie no, muszę, to jest chyba mój jedyny HDS teraz tutaj. Tam przydałoby się jakiś taki dźwig z prawdziwego zdarzenia, to byśmy w ogóle nie mieli problemu. Zaparkowalibyśmy się gdzieś dalej, nie? I sprawa by była załatwiona. Spróbuję z drugiej strony przez rzekę. Tylko żeby tej naczepy nie zwalić, okej. I teraz. No i próbujemy wyciągnąć tego gościa. Dobra, widzicie teraz nawet bokiem jesteś w stanie go pociągnąć, nie? A te korzenie wtedy robiły problemy. Więc no muszę go niestety przeszurać tam po tej wodzie. Nie mamy innego wyjścia, ale widzę, że mocno się tam zakleszczył. Teraz by było dobrze go zrolować <clears throat> w drugą stronę chyba nawet, nie? Bo na most nie damy rady. <laughs> Nieźle tu zarył. <laughs> Okej. Dawaj jeszcze może na te kamienie to się podniesie na tyle, że swoje wyciągarki by użył. Ale... Ej, to jest dziwne, bo zobaczcie, nie włączałem silnika w tamtej ciężarówce, a kręcą się jej koła. Takie what the hell?
Naprawdę jest dziwna sprawa. Dobra, odjedźmy wyciągarką kawałek dalej i spróbujmy chłopa postawić. Okej, i stawiamy gościa tutaj. Nie. O, tutaj. Dobra. I próbujemy. Uuu, kurde, co on taki? No powiem ci. Trochę mnie zaskoczył. O, widzicie? No, ej, mam opcję włącz silnik, nie? A mimo to koła się kręcą. Ciekawe. Może Dairy Special ma taką specjalną właśnie funkcję. Ale głupie. A czekaj, a włączę silnik? Silnik zgasł, zobaczcie, nawet nie mogę go włączyć, bo ciężarówka jest, wiesz, wyrypana na bok. A ciekawe, czy dyfry się kręcą. Czekaj. Teraz się w ogóle przestało kręcić, nie? <laughs> Czekaj. O, widzicie? Ale kręcą się dyfry, what the hell? A, jest. No powiem ci, nie była to łatwa misja, ale się udało. Okej, Dery, nie poddawaj się. Ładnie się tu zahaczymy wyciągarką. To by nie poleciał. <laughs> Mnie się zawsze podobają te momenty, kiedy wyciągamy ciężarówkę z jakiegoś błota, gdy zaliczyliśmy boka, bo wtedy ona jest tak świetnie ubrudzona na boku. Strasznie mi się podobają detale w tej grze. Zajebiste to jest. Okej, trochę uszkodzeń złapałem, widzę, że jedna podpora jest krzywa. Mam nadzieję, że nie będzie nam to robić dużo problemów, ale tym razem będę operował HDS-em już na niskim trybie zawieszenia. Ojej. Dawaj go. Z jedną podporą widzę, że tu jakiś kłopot. Ale wiecie, z tym wiertłem jest taki też problem, że ono na pakę musi być załadowane w odpowiedni sposób, bo jeśli na przykład, nie pamiętam jak tu dokładnie to ma być, <laughs> powiem szczerze, ale jeśli będzie to odwrotnie załadowane, na przykład ten tył będzie z przodu, to się nie załaduje. Musi być idealnie. To jest właśnie wiertło. Najgorzej. No dobra, jakoś mi się chyba udało. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Ładujemy. O! <laughs> Widzicie, o tym właśnie mówiłem. Kurde. To musi być chyba bardziej na środek naczepy zaciągnięte. Jest! Udało się. Tak, to musi być na środek naczepy zaciągnięte. Tył, przód jest dobrze, ale jak nawet jest krzywo, to nie dasz rady tego załadować. Kurde.
No, wiertło. Ej, to jest zadanie poboczne, ja w ogóle nie powinienem tego robić, nie? Znaczy nie powinienem, jeśli bym chciał zrobić tak na odpierdziel mapę, ale ja lubię mieć to wszystko zrobione na 100%, dlatego robię to w ten sposób. I wiecie co? Nie wiem, czy uda nam się dostarczyć ten ładunek od razu pod platformę wiertniczą, dlatego że chyba nie starczy mi paliwa w Ance. 200 litrów wypalone <laughs> tylko na tym. Ja miałem cały czas silnik wyłączony w momencie, kiedy mieliśmy teraz ten załadunek i w momencie, kiedy ciężarówka wywaliła się na bok. Cały czas był wyłączony silnik. I tak spaliła ogromne ilości paliwa. No i wbrew moim pozorom nie radziła sobie aż tak świetnie na błocie, tam gdzie powinna radzić sobie dobrze. Ale tak, żeby dostarczyć tam w górę, to będę... Zobaczcie, no kurde. Żeby dostarczyć tam w górę, to będę musiał się dotankować, bo nie starczy mi paliwa. No i atakujemy. Tu już jak dostarczałem wiertło, to... O, prawie kapcie złapałem. To raz się wywaliłem, więc nie jest to taka łatwa sprawa, jak się wydaje. Anka sobie tutaj z podjazdem poradzi, ale... Zobacz, zobacz, zobacz. Ja się właśnie tutaj Anką wywaliłem też wcześniej. Ach, teraz mi się przypomniało. Więc trzeba się tu trochę posiłkować i bardzo uważać. Ja myślę, że nawet nie pod tym kątem podjeżdżam co trzeba. Bo tam się możemy ładnie złamać. A kurde, z tyłu już mamy to. Tu naprawdę trzeba uważać. To tak nie wygląda dobrze, ale ja już tu boka zaliczyłem. Dobra, jest, byleby tylko tu zahaczyć. I mamy. Czekaj, o. I <laughs> kurde, i mamy. Jest. To chyba nie było takie łatwe. Dobrze, że to koniec. I co, już? <laughs> Myślałem, że będzie jakaś animacja, wiesz, tu się coś zbuduje. 13 900 dostaliśmy za to, całkiem nieźle. Moi drodzy, zapraszam was na kolejny odcinek ze SnowRunner. Trzymajcie się na razie. Hejas.